My już od jakiegoś czasu prowadzimy selektywną zbiórkę opakowań, robimy to w domach również, segregujemy plastik, segregujemy puszki, ale to nie wystarczy. Ta selektywna zbiórka nie zapewnia nam takiego poziomu zbiórki, jaki byśmy oczekiwali, jak również nie jest na tyle wygodna dla klienta i dla konsumenta, że tak powiem. Więc przyszły rok to szereg zmian. Zacząłbym w pierwszej kolejności od systemu kaucyjnego, czyli selektywnej zbiórki, już takiej najbardziej, można powiedzieć, zoptymalizowanej zbiórki opakowań plastikowych i puszek, gdzie sklepy od 1 stycznia będziemy zanosić, będziemy płacić kaucję i chyba to jest taki, można powiedzieć, najwyższy z tych już końcowy proces ewolucji zbiórki selektywnej, gdzie jest kaucja dodana do produktu i ten produkt odnosimy w konkretne miejsce i tam zostaje on od nas odebrany i segregowany, a potem dostarczany. Oczywiście dochodzą inne branże, dochodzi branża budowlana przyszły rok, ale też branża tekstylna. To są dwie duże branże, które będą objęte też nowymi rozporządzeniami dotyczącymi selektywnej zbiórki. Będziemy musieli segregować frakcje w przypadku tak, aby mogła być ona odebrana, a potem dostarczona i wykorzystana ponownie, bo tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego, że segregujemy frakcje raz, żeby podnieść poziom zbiórki, a drugie, żeby tak zbierać, żeby można było ten produkt ponownie wykorzystać w gospodarce obiegu zamkniętego.
Jeśli chodzi o odpady budowlano-remontowe, to przepisy już w naszym prawodawstwie są. Instalacje muszą zacząć się przystosowywać do tego, żeby rozdzielać te odpady budowlano-remontowe na frakcje, oddzielić drewno od gruzu, od plastiku, od ceramiki i segregować to wszystko na frakcje, co oczywiście wymaga zmian w pozwoleniach zintegrowanych i ponoszą dodatkowe koszty. Natomiast jeśli chodzi o zbiórkę tekstyliów, to już zaczyna funkcjonować, to już funkcjonuje w punktach selektywnej zbiórki w wielu miastach. Są prowadzone niekiedy zbiórki prosto u źródła spod domów, są stawiane już takie pojemniki na zużytą odzież. Natomiast to jakby dopiero jest na etapie wdrażania i myślę, że jeszcze trochę czasu potrwa, zanim my to implementujemy do naszego prawa.